Sami zobaczcie. Tu się dopiero działo. Witajcie w moim starym domu, tylko dla wybranych gości. Sypialnia zajmowała całe piętro. Alkohol, muzyka i imprezy. Jest tu basen i sauna. Ludzie przychodzili robić to wszystko, to co było zakazane w knajpach. Politycy i biznesmeni zachowywali się obscenicznie. Raczej ja. To kosztowało miliony euro. Została budka strażnika, ale zlikwidowano ją. Był problem, bo bez przerwy włączał się alarm. Bałem się, że to włamywacze. Wywiad gospodarczy istnieje, a świat jest mały. W domu była służba, która spełniała wszystkie moje życzenia. To tu odbywały się zebrania konsorcjum Mecca Medina. W domu prowadziły rozmowy osoby fizyczne, ale i biznesmeni, bo był to bezpieczny i wygodny lokal bez podsłuchu. Zdarzało się, że przyjeżdżał ktoś z zagranicy, kto potrzebował dyskrecji. Trafialiśmy tam również po nocnym pijaństwie. Często z klubu chcieliśmy iść na domówkę, ale wszyscy mieszkali z rodzicami, więc ten dom był idealny. Kierowca woził nas, dokąd chcieliśmy. Dużo imprezowaliśmy, mieliśmy władzę i forsę.